A, no przecież, przepraszam bardzo.
Zachowujesz się jak debil, naprawdę.
<laughs>
<laughs> Ja pierd...
Znowu nie mam peleryny, kurwa, po prostu ta gra.
Ty, a u mnie raz masz, raz nie masz.
Wal! No, gdzie on jest? Aha. Dobra gra, jak zawsze. Tak losowe miejsca, kurwa, lecą, że ja z tego nie mogę. Idź na drugą stronę w pizdu najlepiej, jak najszybciej. Kurde, kurwa, krążownik na Nabu. Daj mi się Freeze odnowi jeszcze i będzie komplety.
They are gonna...
Stań, stań se w tej framudze, żeś mógł spierdolić jak najszybciej.
Nie.
Stań se w niej. Ty głupia cipo, kurwa. Na pałę! Wal! A, a zamrożony tamten, tamten. Kurwa. Żyk. Uważaj. Hm. Debil, chciałbyś, kurwa, frajerze jebany. I ten pociuszek gra lukiem. No kurwa, spierdolę na pałę, hehe, na pałę, hehe. Nie mogę się jeszcze ruszyć, kurwa, na pałę, hehe. Ty głupia ci ile H P! Jebana kurwa, dobra, przec... Nie doceniłem rywala, okej, w takim razie. W takim razie będzie wuterowane. Zapomniałem, że obaj są jako tako ogarnięci, kurwa. Już każdy, kurwa, te jebane poskoki w pleci, pleci, kurwa, ban na ryj, kurwa, żyk. Kiedyś w ogóle tego nie było, ludzie sobie jakoś radzili, kurwa, i grali normalnie. Nie, nie można, kurwa. Kurwa, rozjebiemy ich w chuj teraz. Nie, żyk. Za to... Zdech.
A no tak, nie mogę się nawet ruszyć.
<laughs> Ta jest! O, te machanie, kurwa, no ta.
<laughs>
Dobra.
Niech wezmą Hana, kurwa, niech wezmą jebanego Hana.
A Hana?
Tak, bo łatwo się go jebie, tak, no.
W dupę?
No i fart pierdolony, bo za pierwszym razem nie mógł być zamrożony, nie? Kurwa, musiał sobie gdzieś piździe wylądować po tym przyciągnięciu, oczywiście, tak. O, no to łatwo. Piesek.
To tylko interesy.
Idą do góry chyba, czy nie?
Nie, pies tam stoi sobie. A, teraz do góry, no?
Mhm. Cóż.
Smutne.
No to mapa jest z jednej strony ok, z drugiej strony w sumie gówniana, jak na to spojrzysz, nie?
Tutaj jest po lewej, nie? Nie. A tam jest, dobra, ten zjeb, dobra. A tu po lewej jest Kenobi. Idzie, kurwa, na bloku oczywiście. I Chewbacca też.
Mhm, lecimy. Tutaj na dole można łazić między tymi gównami, nie? Chyba będzie git.
Gdzie jest ta chlebaka? No nad nami. Może byś podskoczył i go wypchnął?
Tak, koło niego.
Podskoczył, byś, byś może go wyciągnął, bo tu siedzi go przy krawędzi. A no tak.
Nie, bo se przewrotkę kurwa pierdolnie i nie, nie działa, bo nie i chuj. Pierdolny frajer.
Widzisz, gdzie jest, nie? Może go zamrozić?
Wal zamrożony, wal, wal, wal! Ale jak jest zamrożony, to staraj się kurwa ten. Yy. Spierdalaj kurwa. Idzie bewu na pałę, he. I te uderzenia w plecy pedalskie jebane kurwa, żyk. Uważaj, uważaj. Debil. Czubakę trzeba było, nie? Najlepiej. No nic nie działa. On zawsze wie, kiedy wiem dużą przewrotkę. No tak, kurwa. Debil idzie za mną. Ułom.
Ten jest na górze cały czas, tylko...
Wiem. Zeszedł, niedobrze. Zamrożony, nie zamrożony. Kurwa, gówno. Gówno gra. <clears throat> Jesteś tu gdzieś?
Jestem, dobra.
Gdzie on jest tym czubaku, kurwa? Siedzi tam w środku, nie? No po prostu, kurwa. No zamroź go, no nic nie działa w tym gównie jebanym, kurwa pierdolon, by sobie przewrotkę zawsze jebnie, kurwa, tak? Super, ej, hej, jak która ci całe H P zabierze, ty kurwa cheaterska jebana, żyk. I majticiek, i uderzenia plecy pedalskie, ta jest, kurwa, żyk. Pierdolone pedalstwo, kurwa. Ułom, kurwa, jeba, i na pałę, he, na pałę, he. Oj, piesek przyszedł, ojej. No kurwa, nic! Majticiek, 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 majticiek. Ułom jebany. Żyk. Jeszcze kurwa coś chciało w tej jebanej grze zadziałać, kurwa. Żyk.
Spróbuj. A nie, ja tak nie.
Nie mogę, bo majticzek, majticzek, majticzek. Jeszcze dostanę kurwa od przodu przez blok, to jest normalne, kurwa, tak? No tak, bo świecidice jest wszystko normalne, kurwa. Wszystko git. Chodź, dawaj go, dawaj go, teraz bliski, kurwa, dawaj. No ja pierdolę. Zamrażam? Nie za... No nie działa. Ja pierdolę, kurwa, giń! Jebany psio, kurwo! Łatwo, mamy to. Uciekaj, pizdu. Tylko wal mu w plecy, bądź będzie bez przerwy odpierdalał teraz. Ułom jebany, nie mam plusa, nie mam było plusać. Dobra. Kurwa, męczyć z jakimiś mentami jebanymi. Ja pierdolę, kurwa. Uważaj. Majticzek, o uderzenia w plecy pedalskie, ta jest. Pierdolony ciotek, kurwa jebany. I uderzenia w plecy. Mmm, jej.
A mamy teraz udara jeszcze. I tego, dobra.
Mhm, tak.
Ja pierdolę, jakie spoceńce, kurwa, dwa. Chyba masz pliki.
Tylko ty Czubako raczej gówno robiła. W sumie mało co rzuca ten granat i tak jakby, no mech, nie? Ale well. Ja pierdolę. Też wiadomo, że ten bardziej spocony zje będzie grę światem, kurwa, jeba i, i wiemy ci się siadzi, za H P ci rozkurwi, he. Ale ją będzie najłatwiej zabić pewnie, więc well.
Jesteś tu? Ja pierdolę.
No.
Fajne, kurwa. Yy. Cializia. O, co to było? Łatwo. Ten, ten uderzenie w poskoku jest cheaterskie jak chuj, wiesz? Dwa hity zadaje, a nie jeden. Bo jakby na, na tym głównie mnie podskoczyło i to dlatego ją tak szybko ujebało, nie? Ogólnie. W ogóle można ją w czasie szarży napierdalać. Czaisz? Mi się gówno stało, kurwa. Nie przewróciło mnie ani nic. Oj, puszyk. No co jest żaba, gdzie H P? Ojej. Łatwo. No i widzisz?
<laughs>
On się blokował, kurwa, wjebał się za plecy i instant zgon. Widzisz, kurwa, balans. Dobra, teraz będzie trochę gorzej pewnie.
Are you just noob?
Ja nic nie piszę, na koniec już napiszę S, ale...
They are gonna dwa v dwa. Eee, They are gonna dwa v dwa.
<laughs> Ja się staraj przede wszystkim nie zdechnąć, ale no. Saj, y, o kurwa, no to super.
No, lewaka tak zwana.
Że ta plebaka jak ma mus, to może nas rozkurwić na trzy hity, nie?
No. Piu.
Do góry poszli. Znowu.
No cóż. Do mnie idzie, szmula.
Super. Ty w razie jakiejś tej, staraj się trzymać tego pusza cały czas do momentu, aż mnie będą nakurwiać czy coś, wiesz, ten deseń, nie? Ty możemy rozjebiemy, jak pójdzie tak elegancko na pałę.
Nieuwolnionego potencjału.
A nie, bo się boi. Ojej.
Wszystko, co zbudowaliście, zburzę własnymi rękoma.
Ojej, uciekła sobie. Nie spadnie, spadła. Łatwo. Dawaj go. No tak, oczywiście, kurwa. Nie, może fallback, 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 fallback. Pół H P wyjebane tako na dwa hity, super balans. Pierdolę się o ty, kurwa. I teraz tour de, tour de Nabu krążowniki chuj.
Gorzej.
Nie zrozumiesz. Nie jesteś
No i chuj.
Dawaj. Tur, turde, turde na W.
Zalecam przemyśleć na nowo
Tak?
Jak ma, to czy turde krążownik robimy? Dawaj.
Piu, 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 piu.
Dawaj. Piu, piu, piu. Piu, piu.
Wydaje mi się, że on będzie w sobie bezsilny, tak kurwa, nic nie może zrobić.
A tu jest na dole?
Nie wiecie, z kim macie do
Mhm.
Ja pierdolę.
czynienia. Pora was uświadomić.
Ty, push, push, push. Tylko odpowiednim kątem, nie?
Gdzie on jest?
Tam od lewej. O, no, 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 no.
Fajny push.
Trzeba było pozostać na Kashyyyku. Użyjcie ich braku dyscypliny.
Mogliśmy go zajebać, nie? Ale w sumie chuj.
Ja nie chcę mi się. Specjalnie, specjalnie jak wolę wkurwiać.
No. No to, <laughs> to jest zawsze sympatyczniejsze.
Dawaj, dawaj. Patrz, jak biegnie tam ambitnie. Stoi, patrzy, czy a nuż może nie? Jak se stanął. Teraz pójdzie na górę, dobra.
<laughs>
<laughs> Papa, co on robi?
Ja pierdolę.
A wyszedł.
Ty, no Lukas, co ty widzisz to?
Widzę. Co to jest?
Cheater. Odpalił cheaty. Będzie nieśmiertelny, nie?
Ja pierdolę.
Generalnie.
To nie bij go, nie bij go może po prostu.
Ej, to blokujmy się po prostu, nie?
No.
Jest, i tak jest. Ja pierdolę. Aha, bo o kurwa! Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj! Szarża, szarża, szarża!
Czemu?
Kurwa. Żyk. Za tobą idzie. Aha.
No to niezła gra.
Stać was z pewnością na więcej.
No to łatwo, out.